Siema wam wszystkim, cześć, witajcie. Dzisiaj na waszą prośbę o pogiętych rzeczach poprzyznajemy się do paru no, nieładnych sytuacji, czyli po prostu opowiemy sobie troszeczkę o wypadkach, które spowodował bądź brał w nich udział Kempa Trucker. Wstyd się przyznać, ale trochę ich było. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Moi drodzy, moja historia w transporcie zaczynała się czasami pod górkę. Zdarzały się niechlubne sytuacje, zdarzało się, że no po prostu miałem jakieś wypadki. Święty nie jestem, nigdy tak nie mówiłem, że jestem super driverem. Zdarzało się e, często jakieś dziwne, no, dziwne sytuacje. E, przede wszystkim te dziwne sytuacje mm, najczęściej wydarzały się po pierwsze przez moją nieuwagę, po drugie przez chęć zrobienia czegoś szybko i bystro, a w transporcie trzeba dwa razy przemyśleć, co się robi e, i zrobić to najlepiej powoli i dokładnie, bo za szybko to potem wychodzą dziwne akcje. Także nie szybko, tylko powolutku i ostrożnie. E, Oraz przez zmęczenie i czasami też przez brak uwagi, ale do sedna. Pierwsza sytuacja, którą pamiętam, którą owijałem, to były dwa wypadki w ciągu jednego dnia. Było to dość dawno temu, pracowałem wtedy jeszcze na solówkach. Pojechałem w moją drugą trasę w życiu międzynarodową. Pojechałem wtedy na Anglię, czyli moja druga trasa na Anglię. Jak dobrze pamiętam, że to była druga. Nie, może to nie była druga, no ale jakoś tak początki. Pojechałem na Anglię i tam na tej Anglii miałem taką przykrą sytuację, że ja na początku uważałem, że to nie moja wina oczywiście. Mianowicie na rondzie chciałem pojechać prosto, angielskim rondzie, czyli z lewej strony. Chciałem pojechać na tym rondzie prosto, a samochód, który był na środkowym pasie, czyli po mojej prawej stronie, chciał z tego ronda zjechać w lewo, czyli pierwszym zjazdem. Był to bus. No i kierowca tym busem liczył na to, że zdąży. Nie wiem, jak on to wyliczył, ale tak sobie wyliczył. I zajechał mi drogę po prostu. Zajechał mi drogę, ja w niego uderzyłem. Stało się, stłukło mi się prawe lusterko, całe. No i przyjechała policja, bo ja byłem przekonany, że to on mi zajechał drogę. Pani policjantka, jak przyjechała, to powiedziała, że nie, na rondzie ten, kto zjeżdża, to ma pierwszeństwo, ja mam mu ustąpić. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem tak jest, czy tak być powinno. Mówimy oczywiście o Wielkiej Brytanii. Um, Niestety zostałem, nie pamiętam, chyba nawet nie zostałem ukarany mandatem. Tam w Anglii tak za bardzo nie sypią mandatów za takie rzeczy. Po prostu został protokół spisany i można było jechać dalej. I przykra sprawa była taka, że wracałem z Wielkiej Brytanii na tej samej trasie. Było to może drugi dzień, na, na drugi dzień. Nie miałem tego prawego lusterka, miałem ją stłuczone i nie miałem jakoś tak mocnej świadomości, że bez tego prawego lusterka to trzeba bardzo, bardzo, bardzo uważać. Jechałem sobie autostradą trzypasmową, skrajnie lewym pasem i jechała przede mną ciężarówka, którą chciałem wyprzedzić. Ja jechałem solówką, tam solówką można było dość szybko przyspieszać, ona miała sporo koni, jak na solówkę, więc zrobiłem lekki dystans, żeby ten manewr wyprzedzania zrobić bystro. Rozpędziłem się, rzuciłem kierunkowskaz prawy, ten kierunkowskaz mignął tam ze cztery razy, zanim w ogóle zacząłem manewr wykonywać. No i zacząłem zjeżdżać bardzo powoli na prawą stronę. Pech chciał, że na, na prawej stronie, po mojej prawej stronie na wysokości kabiny e, jechał, e, to był jakiś mały wóz terenowy typu Jimny czy coś takiego, już nie pamiętam, czy Rawka może stara, znaczy ta pierwsza, e, jakiś starszy terenowy samochód. I ja na ten samochód e, po prostu najechałem. On troszeczkę dał do prawej, ja mimo wszystko wjechałem na ten pas, spotkaliśmy się. On też mnie nie widział, nie wiem jak to możliwe, no ale nie widział. E, dlatego przede wszystkim uważajcie na te samochody, które sobie koło was jadą, po prostu trzeba to trzy razy sprawdzić, zanim się wykona manewr. Teraz już to wiem, także takie rzeczy też uczą, ale wracając do tematu, ja e, zmieniłem ten pas i najechałem na tą solówkę, na tą osobówkę, przepraszam. Uderzyłem w nią, ona przyhamowała, ten kierowca przyhamował, przeciągnął po całej długości mojego samochodu. Miałem te e, barierki takie dla rowerzystów, że tak to powiem, e, po całej długości, przeciągnął po całej długości. Ten samochód mu się roz... Cała jego lewa strona była przetarta. Jaki fajny autobus jedzie. Cała jego strona była przetarta, e, więc no tam felgi się pogięły, no było, strasznie to wyglądało. Ogólnie to się nic nie stało, on zjechał normalnie na pobocze. E, na początku go pachy piekły, w sensie tak szeroko ręce trzymał, nie, chciał się chyba bić, ale ja byłem też wystraszony, że mu naprawdę krzywdę zrobiłem, no bo to brzmiało dość, no chyba takich więcej wypadków nie miałem, że tak głośne były i takie dla mnie straszne. No i wyszedłem przede wszystkim, zapytałem, czy nic mu nie jest, czy wszystko w porządku, czy jest cały, czy nie krwawi, czy nie trzeba wzywać karetki. Facet mówi, że nie, że spoko. No trochę się uspokoił, bo ja się zainteresowałem nim. Mówię, że no ja go nie widziałem, jeszcze zatrzymał się za mną kierowca w niemieckiej obsadzie podwójnej, znaczy niemiecki kierowca w podwójnej obsadzie. I ja mówię, że nie wiem, co się stało w ogóle, nie, nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło. A on mówi, że ja po prostu go nie widziałem, że on jechał z tyłu i widział tą sytuację. I ja po prostu najechałem na tą osobówkę. Ta osobówka też mnie nie widziała, no bo siedział po prawej stronie samochodu, ja siedziałem po lewej stronie, wiecie.
Nie widzieliśmy się nawzajem. No i stało się tak, jak się stało. Oczywiście przyjechała wtedy też policja, laweta, no bo ten samochód już nie był zdatny do, do jazdy. No i powiedzieli mi tak, pokazując wręcz, żebym na pewno zrozumiał, że pytają się, gdzie jadę, ja mówię, że do portu. Więc dostałem informację, że do samego portu mam jechać, nie zmieniając pasa, bo ja nie mam prawego lusterka, znaczy miałem tylko potłuczone, wiecie, taki pajączek. Mam nie zmieniać tego prawego pasa, nie wyprzedzać, bo ja nie mogę, nie mogę wyprzedzać, nie mam prawego lusterka, żeby nie, no, mieli w systemie, że to drugi wypadek w tym tygodniu. Więc przyjechał pirat drogowy. A jak będę, jak spowoduję następny wypadek, to mnie po prostu wsadzą do więzienia. No i pojechałem. Przestraszyłem się tej teorii z więzieniem, nie powiem, że nie. Naprawdę miałem ciężko nikogo nie wyprzedzić i nie zmieniać pasa, no ale jakoś dojechałem. I żeby było ciekawie, jak przyjechałem na bazę, znaczy no w czasie kontroli to się właściwie okazało, że samochód, którym wyjechałem, nie miał ubezpieczenia i nie miał przeglądu. Jakim cudem ja tego nie sprawdziłem? Nie wiem. Także to był pierwszy wyjazd bardzo taki uczący mnie dużo rzeczy. Teraz jak wyjeżdżam autem, to zawsze sprawdzam te rzeczy. Tak, tym bardziej jak wyjeżdżam nie swoim autem, w sensie, że wiem, że może tego nie być, więc sprawdzam ubezpieczenia, przeglądy, te wszystkie inne dziwne rzeczy, O C P i tak dalej, nie? F R C i wszystkie inne dziwne skróty, P Z U, W P W, więc tak to wyglądało. Inna sytuacja, którą też miałem w Anglii, ja w ogóle najwięcej wypadków to chyba miałem w Wielkiej Brytanii, ale to też jest związane z tym, że tam bardzo często jeżdżę. Inna sytuacja, też przez nieuwagę i brak pomyślenia. Jechałem wtedy solówką, nie solówką, busem jechałem. Jechałem wtedy busem i tym busem wjechałem na taki mostek. Taki bardzo stromy, a z naprzeciwka, czekajcie, to było, nie, to była solówka, nie bus, przepraszam was, to była jeszcze solówka, bo miałem drabinkę z tyłu. E, a może bus, no nieważne, może bus. Chyba bus, tak, taki bus z plandeką, no mniejsza o to. E, wjechałem na ten mostek, a z naprzeciwka nadjeżdżała ciężarówka. No i widzę, że ta ciężarówka nadjeżdża, nie miniemy się w żaden sposób na tym mostku, bo on był tak maks na tą ciężarówkę. Więc mówię, dobra, jestem mniejszy, dam mu możliwość przejechania, cofnę sobie spokojnie. A mostek był dość stromy, więc stałem pod górkę. Zamiast wrzucić awaryjki, włączyć wsteczny, włączyć awaryjki, wrzucić wsteczny, po prostu wcisnąłem sprzęgło i ten samochód się lekko zaczął staczać. Jak się zaczął staczać, to za mną stała osobówka, której nie widziałem, bo stała zaraz za zderzakiem. Jakbym wrzucił awaryjki, wrzucił wsteczny, to kierowca by się zorientował, jaki manewr chce wykonać. Skoro wcisnąłem sprzęgło i nie wykonałem żadnych informacji, że będę cofał, kierowca zorientował się, że ja cofam, jak już było za późno. Zdążył dwa razy zatrąbić, a ja tą drabinką do wchodzenia na pakę wbiłem mu się w maskę. I to tak wbiłem się w maskę, że z zewnątrz było widać silnik. Oczywiście żadnych uszkodzeń takich mechanicznych nie było, tylko ta maska została zniszczona. Jechaliśmy na bok, stwierdziliśmy, że trzeba napisać protokół. Tam pan spisał te wszystkie dane, które są potrzebne. Ja mówię, to po angielsku to ty pisz, że ja byłem bardzo zestresowany. To chyba pierwszy raz byłem tak bardzo zestresowany, nie wiem dlaczego. To nie był mój pierwszy Taki dziwny wypadek, znaczy pierwsza taka sytuacja. No ale jakoś się strasznie wystresowałem, on mnie uspokajał cały czas, że nic się nie stało, że spokojnie, to samochód służbowy, zero stresu. Napisaliśmy protokół i on w tym protokole napisał, on uderzył we mnie, dosłownie. He shot me, jakoś tak to było. Ja mówię, nie no to opisz całą sytuację, narysuj. U nas to wiecie, to trzeba wszystko bardzo dobrze wytłumaczyć. No w Wielkiej Brytanii nie jest do końca to tak. Opisaliśmy to wszystko i się rozjechaliśmy. Także miałem dwie takie sytuacje. Trzecią sytuację to widzieliście w filmiku na pewno, jeżeli oglądacie mój kanał dość długo. Jeżeli nie, to ją tak na, w skrócie opowiem. Kończył mi się pas w Londynie, rzuciłem kierunkowskaz, chciałem zjechać na prawy pas, a po mojej prawej stronie w lusterkach nie zauważyłem e, taksówkarza. Przyjechała policja potem, e, też wytłumaczyła to, że oni tak specjalnie jeżdżą, bo po prostu na stłuczkę mogą wtedy na, zrobi, założyć sprawę, odszkodowanie, siedzieć pół roku w domu, nic nie robić. No taki system. No i poniekąd jak tam no, przeglądałem to nagranie, to troszeczkę tak to wyglądało. Ten kierowca faktycznie mógł dać do przodu, trochę przyspieszyć, nie byłoby tematu. A mój kierunkowskaz najprawdopodobniej widział, bo on był na wysokości jego szyby, więc, więc czemu tego nie zrobił, można się tylko domyślać. Oczywiście moja wina, no bo to ja zmieniałem pas. A to taki brytyjski wypadek. Więcej chyba nie miałem takich jakichś w Wielkiej Brytanii stłuczek. Jedna stłuczka, którą dość dobrze pamiętam, była w, i tutaj mogę was oszukać, albo była w Rumunii, albo była w Bułgarii. Jednym z tych dwóch krajów, nie pamiętam w którym, być może była to Bułgaria. I tutaj oczywiście zeżarło mnie, no nie chcę powiedzieć cwaniakowanie, ale chciałem być za bystry i za szybki. Mianowicie, wjechałem na rondo. Oczywiście to była tam, wiecie, setna godzina jazdy, jak to na busie. Wjechałem na rondo, na którym miałem skręcić w lewo, ale skręciłem w prawo. Czemu tak zrobiłem? Nikt tego nie wie, przede wszystkim ja tego nie wiem. Ale tak zrobiłem. Z ronda wychodziły dwa pasy, z przeciwnej strony też były dwa pasy. No i stwierdziłem, nie no, za trzy kilometry mam następne rondo, przecież nie będę jechał trzy kilometry do ronda, żeby zawrócić. Tylko nie było przedzielonej tej drogi. Mówię, to sobie zrobię obera, przekręcę, do tego ronda dojadę i będzie git, nie? I tak też zrobiłem. Dałem troszeczkę do prawej i gwałtownie skręciłem w lewo. Jak ja dałem do prawej, to Skoda, e, osobówka Skoda Octavia, jadąca za mną, to było też ładnych parę lat temu, obstawiam, że to był dwa tysiące dziesiąty albo dziewiąty, e, więc to była e, Octavia, znaczy ta Octavia była młoda po prostu, nie wiem, który to był rok, ale tak, nie wiem, dwa tysiące piąty strzelam, więc to był bardzo młody samochód, tym bardziej w Bułgarii. E, ja po prostu tak dałem w prawą stronę, to, to bardziej do prawej strony, to on myślał, że ja go puszczam, zaczął mnie wyprzedzać, a ja wtedy gwałtownie skręciłem w lewą, zajechałem mu perfidnie drogę i on uderzał w moje, uderzył w moje lewe drzwi. Uderzył w te drzwi, ta prędkość nie była jakoś strasznie duża, no ale to są jednak nielekkie samochody, Octavia tam waży ponad tonę prze-, przecież. E, mój bus też nie chciał się przesunąć, więc zderzenie było, drzwi się pogięły, e, Octavia się rozsypała.
Też się pogięła. E, przyjechała policja, kazali mi tam jakieś papiery podpisać. Ja powiedziałem, że nic nie podpisuję, bo nie znam tego języka, nie wiem, co oni mi dają do podpisania. Więc sorry, McGregory. A ten co, będzie teraz przyspieszał, jak ja go zacznę wyprzedzać? Burak cukrowy. E, tak, więc e, ja powiedziałem, że nie podpiszę tych dokumentów, bo są nieprzetłumaczone. E, oni powiedzieli, że spoko, zadzwonią po kolegę, który rozmawia po angielsku, bo ja oczywiście rozmawiałem po angielsku, moim angielsku, i tłumaczył mnie e, ten chłopak, który, który we mnie uderzył, któremu zajechałem drogę. E, jak się okazało, to był jego samochód, na który odkładał parę lat, ciężko pracował, żeby go zdobyć. Był trochę załamany, bo świeże auto, no do tej pory mam wyrzuty sumienia, ale co zrobić? E, więc on tłumaczył tym policjantom na bułgarski. E, powiedzieli, że przyjedzie drugi, no drugi samochód i oni tam umieją po angielsku, to mi przetłumaczą to. Poczekałem chyba ze trzy godziny, przyjechał drugi samochód, też nie rozmawiali po angielsku. Zadzwonili jednak do, e, nie wiem, do jakiegoś policjanta, który mówi po angielsku i ten policjant powiedział, dobra, jak była sytuacja, jak wyglądała sytuacja? Ja mówię, no tak i tak. Zajechałem mu drogę, on we mnie uderzył. Na tych dokumentach jest napisane tak i tak. Podpisujesz? Ja mówię tak. I podpisaliśmy. No bo już też nie miałem czasu na to, żeby siedzieć tam nie wiadomo ile czasu i to, i to wszystko ogarniać. Oczywiście w tych dokumentach było więcej to napisane. Teraz to wystarczyłoby najechać telefonem z translatorem i to przetłumaczyć. Wtedy to nie było takie proste. Więc e, nieuwaga, chęć zrobienia czegoś za szybko, zacwano. E, odradzam być zacwanym w transporcie. Lepiej coś przemyśleć, lepiej dojechać do zjazdu, lepiej dojechać do ronda, nawet przejechać te dziesięć piętnaście kilometrów, niż wymyślać, tym bardziej dużymi autami. Czasami lepiej przejechać pięćdziesiąt kilometrów, zawrócić, zdarzało się, niż kombinować. Mój rekord taki odjeżdżania to ponad sto kilometrów do parkingu jechałem w Hiszpanii. Nie mogłem parkingu znaleźć z kumplem i po prostu gdzieś tam po nawigacji znaleźliśmy parking, ponad sto kilometrów do tego parkingu jechaliśmy w jedną stronę. No ale i tak czekaliśmy cały weekend, bo to było chyba około czwartku, a do poniedziałku czekaliśmy na robotę, więc pasowało stać na parkingu. A ten parking jeszcze miał internet, więc Wi-Fi, więc, więc było spoko. To takie moje trzy pogięte rzeczy. Czy jeszcze jakieś inne rzeczy miałem? Oczywiście, że miałem. Mogę o tym nagrać kolejny odcinek, jeżeli chcecie. Napiszcie w komentarzu pogięte rzeczy dwa, to popowiadam o historiach, które nawywijałem dużymi autami, z naczepą, bo też ich kilka było. Między innymi stłuczka na rondzie, między innymi zjazd z autostrady do rowu, ale nic się nie wydarzyło, tak na dobrą sprawę. No, jest kilka takich historii, czy przejechanie po szlabanie. <laughs> Warto to wszystko opowiedzieć. Dobra, na dzisiaj taki krótki film, mam nadzieję, że Wam się podobał. To ujęcie też mam wrażenie, że jest chyba fajne, więc to na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam ciepło, cześć.